Mnie po tej aferze zostanie tylko takie jedno przemożne wrażenie, że mamy do czynienia z małymi pętakami, którym po alkoholu puszczają um, hamulce i którzy chcą być ważniejsi niż są i którzy y, chcą dobijać politycznych deali, których nie powinni dobijać. I że tak naprawdę ich kariera jest skończona. Bartłomiej Sienkiewicz, prawnuk tego Sienkiewicza, już sam to wie. Marek Belka, dla, który dla nas był właśnie zawsze specjalistą od finansów, wytrawnym politykiem, człowiekiem o nienagannych manierach.
No i byłym premierem, prawda, tam.
Teraz pozostaje nam w pamięci jako człowiek, który, którego fascynuje długość penisa, tak, innych polityków, a Bartłomiej Sienkiewicz pozostanie nam w pamięci jako autor wulgarnych powiedzonek w rodzaju dupa, kamieni, kupa.
O manierach nagannych.